Witajcie. Kolejna część Zagrajmy w Diablo 2 Lord of Destruction. Po pierwsze, Acadwach zbliża się do kolejnego poziomu, poziomu 35, więc nie ma się czego wstydzić, śmiało można iść na pana Bala. A po drugie, piję sobie magnes, a po trzecie, w poprzednim odcinku znaleźliśmy fantastyczny amulet, który, znaczy mam nadzieję, że jest fantastyczny, który teraz zidentyfikujemy i okaże się, że to sidła Vidali, które są beznadziejne. Czy ja coś mam w ogóle? Ja pierdziu, ja to mam pecha. Sigon. Ale lipa, ale lipa. Dobra. Co on tutaj daje? Plus 15 do życia, odporność na zimno plus 20, a ty? Odporność na ogień plus 15, zwiększona szansa na zdobycie magicznych przedmiotów. Dobra, no wiadomo, będziemy go nosić. Ale nic to specjalnego nie jest. Brylant się już nam niestety nie zmieści. Więc musimy go zostawić. No i olać to. Co jeszcze? Oprócz tego. Oprócz tego zabijemy tutaj tego pana. O kurczę, i znowu pułapka. I znowu szef szefów. Dobra, jak ich załatwię, to mam nadzieję... Co on taki wytrzymały? Ja pierdziu. Jad nieszczęście. Au, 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 au. Wyjaj. Wyjaj. O, Kela go załatwiła. No i świetnie. Co tam, co tam, co tam? Aha. Dobra. Pójdziemy sobie tutaj, aktywujemy sobie portal. Patrzcie, już ostatni. Twierdza kamienia. To właśnie w twierdzy kamienia znajduje się pan, który się nazywa Bal. Oj, bardzo niedaleko już nam zostało do końca gry. Bardzo niedużo. Dobra, a skoro tu jesteśmy, to... Dobra, to nic, idziemy jeszcze dalej. Skończymy sobie już. To już jest ostatni odcinek tej sesji, bo patrzę tutaj właśnie na zegarek i widzę, że już najwyższa pora, żebym podniósł dupsko i zaczął coś konkretnego robić. Ale jeszcze mamy parę minut, więc powyżynamy przeciwników. Dobijemy do jeszcze jednego poziomu. 35. Daj. Ach, pięknie. To się nazywa spektakularna walka.
Tędy sobie pójdziemy. Dzień dobry panom. O, czempioni. Czyli jest szansa na poziom. Kurczę, nie mogę ich trafić. A pierdziu. Dobra, trafiłem jednego. Masz, dziadu. Kayla, rób coś, bo nie mogę ich... O, Kayla już jednego załatwiła. I poziom. Ogromny miecz, mikstura many. Jedną sobie weźmiemy. Super miksturę. Weźmiemy sobie oczywiście pieniążki. No i tyle, nic sobie więcej nie będziemy brać. Jedziemy dalej. Znowu sobie podniesiemy energię, to znaczy manę, i podniesiemy sobie zręczność, żeby podnieść skuteczność ataku. A tutaj oczywiście 19 poziom szarży, czyli mamy 890 do obrażeń. Fantastycznie. Święta tarcza. Fantastycznie. Okej, co tu jest? O, jakieś wyjście, ale jeszcze tutaj nie pójdziemy. Rozwalimy za to słoiczki. Do lodowej piwnicy. Czy tam mamy iść? Do lodowej piwnicy? Nie wiem, nie pamiętam. Tać. Ja pierdziu, jak się macham. O, teraz poszło troszkę lepiej. Bo już wątpiłem w umiejętności Acadwacha. Jest tu coś? Nic tu nie ma. No to wracamy z powrotem, Kejra. Tam jeszcze nas nie było na górze. I tam w bok nie poszliśmy. Hu, hu, ile to jeszcze do zwiedzania. Hu, hu. Dobrze, jeszcze jednego. A, jeszcze jeden poziom by pasowało zrobić. Łyczek był magnesu. Łyczek magnesu dobry na wszystko. A dzień dobry panom. Ach, ale go za... O kurczę, jestem obtoczony. Wychać. Wychać i zostawić Kej. Dziady. O kurczę. Już biegnę, Kyle, już biegnę, Kyle. A, pięknie. Pięknie. No i patrzcie, jak paseczek doświadczenia poszedł do góry. Takie, no ładnie tu się bije doświadczenie. Obstawiamy. Myślicie, że zrobię jeszcze jeden poziom? Ja myślę, że zrobię. Spokojnie. No, może nie tak spokojnie, ale oby zresztą.
Ach, o, dawaj, dawaj. Ja pierdzielę. Au, au. Kukuć, kukuć. Zdechać. Okej, pijemy. Jest tu coś. O, możemy sobie tak iść jeszcze tutaj do góry widzę. I to, tu jest na szczyt Arreat. Czyli Lodowa Dolina. To jest lokacja, która nie jest obowiązkowa, a którą na pewno Acadwach razem z Kay odwiedzi. To na bank. To na bank. Tędy. O, uciekać, uciekać, uciekać. Bojowy, ogromny topór. Dychaj. Co ty mi tu bruździsz, dziadu? Z krytkami co? O! No nieźle, nieźle. Pięknie, nie ma się czego wstydzić. Teraz się... A po co żem to wypił? Dla smaku. Się Acadwach napił, słoiczki. Jak my tam z czasem w ogóle stoimy. A, jeszcze spoko. Możemy poeksplorować. Chodź, Kejluchna. Nie chowaj się tam za ścianą. Bo i tak się nie schowasz. Uch! O tak, o tak. Kurczę, co ja się tak macham straszliwie. Bardzo mi się to nie podoba. O, bo jeszcze się mana kończy. Ciekawa sprawa. Tych dziadów tak nie mogę trafić. Wielki topór z miejscami na klejnot. Kusza. Pani sobie zjechała. Jest tu coś? Można tak iść sobie, iść skryteczka z pieniążkami. Zdychaj. Dziadu. Ceremonialny oszczep. Ła, ła. Zdychać, zdychać. Rozumiem, dobrej jakości. Coś mnie tu zatrzyma w końcu, czy nie? O, coś. Kolcze buty dobrej jakości. Nie chcemy, nie chcemy. Chodź, chodź. Dobra, czas powoli kończyć w ogóle całą tą sesję. Kurczę, to ja tu szłem na marne. Czas powoli kończyć całą tą sesję. Dość się już ugrałem, chyba 2 godziny siedziałem przy tym komputerze. No to już zdecydowanie za dużo jak na mnie. Tak gadanie przez 2 godziny non-stop, sami wiecie jak to jest. Gardło uschło, jeszcze z tym gardłem to nie jest do końca tak, jak być powinno. A leków żadnych na gardło nie będę brał, bo ja generalnie nienawidzę leków. Unikam tach leków jak ognia.
Już te leki w dzisiejszych czasach, niektóre leki to robią tak, że już naprawdę zdrowiej jest być chorym niż zażywać te leki. Wiem, że to brzmi absurdalnie, ale taka jest prawda. A, zdychaj! O, mikstura many. Trzeba mi? Trzeba mi. No to weźmiemy sobie jedną. I co? Coś tu jest? No, oczywiście, że są. Panowie. Jać. Ła. O, runa dol.
Jestem przeciążony.
Nie, musisz ją wziąć. Kosztem tego. Co to za runa? Trafienie zmusza potwora do ucieczki. 25%. Bal też będzie uciekał? Uzupełnienie życia plus 7. Całkiem, całkiem. Dobra. To tyle w tym odcineczku. Zapraszam na kolejną część Zagrajmy w Diablo, która nie wiem kiedy będzie. Znaczy u was to będzie pewnie po 2 dniach. Ja kiedy będę nagrywał następną sesję, nie mam pojęcia. Ale pewnie niebawem. Zobacz jeszcze, co tutaj jest. Co tutaj jest? O, oczywiście ci. Oła! Jechać dziady. Oła! Aj. Ach, pięknie. Kurczę, z tym mam problem, żeby ich trafić. Albo i nie. Chciałem sobie przejść tą lokację całą szybciutko. Jeszcze zanim skończę. Miałbym później spokój. Dzień dobry. Do widzenia. A, przeżył. No, teraz przeszedłem. Dobra. Więc to żegnam się jeszcze raz. To tyle w tym odcineczku i zapraszam na kolejną część Zagrajmy w Diablo, w której po pierwsze udamy się tam do tej lokacji, do której się nie musimy udawać, ale się udamy w nadziei, że znajdziemy jakąś fajną broń, a po drugie wejdziemy na trakt starożytnych i stoczymy ciężki bój, a później to już tylko i wyłącznie do Diablo. Następna sesja skończy się chyba... Przejdę tą grę po prostu, wygram grę.
Nie mogę nieść nic więcej.
Nie musisz tego nosić, ważne, żebyś doszedł do portalu, bo skończymy w mieście. Pasowałoby w końcu iść. Napiszcie mi, w jakiej kolejności ułożyć te runy w tej tarczy. Tej na odporności plus 40%, bo wszyscy będziecie wiedzieć, ci co mają wiedzieć, będą wiedzieć, o co chodzi. No to tyle. Na razie, cześć, trzymajcie się.